Zamek w Czchowie. Ruiny Zamku Królewskiego z trzynastego wieku. Ruiny położone są w Czchowie, na wzgórzu zwanym Baszta nad Dunajcem, w powiecie brzeskim, w województwie małopolskim. Pierwsza fortyfikacja powstała w tym miejscu w drugiej połowie trzynastego wieku. Składała się z murowanej wieży obronnej, stołpu, otoczonej przez fortyfikacje drewniane, które w kolejnych stuleciach były zastępowane przez mury obronne. Zamek powstał w tym miejscu, by kontrolować szlak handlowy biegnący wzdłuż Dunajca i mieścił komorę celną dla towarów przywożonych z Węgier. Zamek w źródłach pisanych pojawia się po raz pierwszy w tysiąc trzysta pięćdziesiątym szóstym roku. W czternastym i piętnastym wieku dobudowano wokół wieży mur obronny, bramę wjazdową i budynek mieszkalny, będący siedzibą starostów czchowskich. Na zamku mieścił się sąd ziemski. Zamek administracyjnie w drugiej połowie szesnastego wieku położony był w powiecie sądeckim województwa krakowskiego. Od połowy siedemnastego wieku zamek był opuszczony i zamienił się w ruinę. W drugiej połowie osiemnastego wieku w zachowanej do dziś wieży mieściło się więzienie, które zostało zlikwidowane po pierwszym rozbiorze Polski w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku. Ruiny zamku w Czchowie są tematem jednej z litografii Macieja Bogusza Stęczyńskiego i rysunku Adama Gorczyńskiego. Obecnie zachowała się jedynie częściowo zniszczona, bez górnej kondygnacji, wieża i odsłonięte przez archeologów fundamenty murów. Głównym obiektem zamku była wolno stojąca, cylindryczna wieża o średnicy dwanaście i pół metra i wysokości około dwadzieścia metrów. Wybudowano ją w południowej części założenia zamkowego. Wzgórze obiegał mur obwodowy o grubości jeden i dwie dziesiąte do dwóch metrów. Przy północno-wschodniej kurtynie znajdował się dom mieszkalny. Od południa przylegała prostokątna sień. We wschodniej części muru znajdowała się wieża bramna, przez którą prowadził wjazd na zamek. Zamek zbudowano z piaskowca. Dodatkowym atutem wizyty na zamku w Czchowie jest panorama, jaka roztacza się ze wzgórza, które opada wprost do szumiącego w dolinie Dunajca.